Dobra, widzowie, mocny filmik. Najbardziej niepobijalny rekord w historii gamingu. Oglądamy. 99 na Metacriticu. Wiadomo, że generalnie oceny i recenzje mają z czasem ostatnio coraz mniejsze znaczenie i często po prostu się z nich śmiejemy, jak Assassin's Creed Shadows dostaje podobne lub lepsze noty od Wukonga choćby, czy Stellar Blade'a, ale kiedyś trochę się z tymi opiniami liczono. Jest kilka wyników na Metacriticu, które świadczą o tym, że nawet chyba ci krytycy wiedzieli, co robią. Bo jak sobie wejdziemy na tę stronę, najlepsze gry wszechczasów, no to najlepiej ocenioną grą wszechczasów jest bez zdziwienia The Legend of Zelda Ocarina of Time. 99 na Metacriticu, wy to rozumiecie? To jest popieprzony wynik. Jeżeli już w ogóle się przejmujemy tymi ocenami, a to z reguły sobie myślimy, że jak gra ma powyżej 90, to jest giga dobra. Jeżeli ma powyżej 80, to mówimy sobie, no nieźle, nieźle. Chociaż tak jak mówię, z czasem coraz mniej zwracamy na to uwagę, no ale dostać kiedykolwiek notę 99 na bazie 22 recenzji, coś znaczyło, zwłaszcza że gra faktycznie jest przez wielu uznawana za top 10 tak naprawdę każdego wszechczasów. Mamy tutaj Red Deada 2, GTA 4, Soul Calibur, nie wiem, nie grałem. Te recenzje miały w większości przypadków te najbardziej topowe sens. Half-Life 2 tutaj jest w tej topce. Oglądamy, moi drodzy, historię tego niepobijalnego rekordu. Mi się wydaje, że on jest niepobijalny z jednego prostego względu. Kiedyś na recenzję wpływało 20 redakcji, totalnie zatwierdzonych przez Metacritica. W tym momencie wchodzi ci 100 redakcji pokroju gry online <laughs> i daje kurwa 7 na 10 gierce, która jest 9,9 na 10 i co? No i dupa, już nie ma 99, nie? Z drugiej strony jest taka redakcja, nie wiem, czy teraz jej pewnie nie znajdę, ale sprawdzaliśmy przy chyba właśnie Assassin's Creed Shadows. Jest redakcja, która od 10 lat wystawia każdej grze, którą ocenia stówę na Metacriticu. Każdej. Każda gra od niej ma 100, więc od razu nota jest podbijana, nie? Na przykład.
This number has been bugging me for a while. In the entire history of video games that have been rated on Metacritic, which goes back to 1995 with Full Throttle, only one game has managed to attain an average critic score of 99.
No.
The Legend of Zelda: Ocarina of Time. A game that actually came out before the site even launched in 2001, which means this number
Musimy w to kiedyś zagrać na streamie. To jest gra po pierwsze giga zagadkowa. Bardzo mało ludzi jest w stanie ją przejść bez poradnika, ale to pokazuje, że kiedyś faktycznie twórcy oczekiwali od ciebie jakiegoś ilorazu inteligencji, bo to nie jest tak, że ta gra jest zrobiona głupio. Ona jest bardzo mądrze zrobiona, tylko trzeba faktycznie ją rozumieć. Ta gra cudownie korzysta z mechanik, które ci oferuje, zresztą tytułowej Okaryny Czasu. Ta gra ma zarąbisty świat. Ja uważam, że nowe Zeldy nie umywają się do tego, co ta gra ma do zaoferowania.
is the result of a retroactive collection of review scores, as is second place on this list, Soul Calibur, which launched in 1999. Just a single game post-Metacritic launch has managed to hit the 98 mark with GTA 4 in 2008, and besides that it starts getting down to multi-game ties for 97, 96, and so on. That means in the nearly 27 years since Ocarina of Time's release, no other game has managed to match or overtake its standing as the greatest game of all time, as scored by the largest
Stary, powyżej 95 się wbić w tych czasach to już w ogóle jest jakiś wyczyn. No tak jak mówię, jest masa redakcji, które po prostu stwierdzą: o, ta postać mi się nie podoba, daję 6 na 10. <laughs> I chuj.
And most widely referenced review aggregate site in games history. Now, whether or not you actually agree with that placement is kind of irrelevant to this video, but something I've always been curious about is whether or not another game will actually hit that 99 overall score ever again. Not that it would make the game better than if it was sitting at a 98, but just for science, you know? I was curious if we'd ever see it happen, and after looking into it for a while, I think I have my answer. No.
Nie ma szans. Za dużo redakcji, za dużo czynników, które teraz zaburzają w ogóle jakąkolwiek rzetelność i obiektywność. Zresztą Okaryna Czasu jak na swój moment totalnie przebijała jakiekolwiek oczekiwania graczy. To też jest tak, że ona wyprzedziła swoje czasy. Nie wiem, czy w 2025 roku i idąc do przodu znajdziemy taką grę, która faktycznie wyprzedza nasze czasy. Te skoki technologiczne, graficzne, deweloperskie, kreatywne ogólnie rzecz biorąc, są coraz mniejsze. Kiedyś te skoki były właśnie praktycznie z gry na grę. Ktoś wpadał na jakiś wybitny pomysł i to już było coś niesamowitego na tle konkurencji. Teraz żyjemy w erze recyklingowania tych pomysłów.
A 99.
Kto wie, może Half-Life 3 bez kitu, może Gaben upichci.
As long as the rules stay the same, I believe no game will ever get a 99 on Metacritic ever again. Let me explain why. The first thing we have to address is that Metacritic works on a whole number system, whole numbers in between 0 and 100, with reviews that don't follow that exact format being converted to it. That means a 99 doesn't necessarily have to mean 99 on the dot. Likely there's some rounding going on here, and there is. If you average the 22 reviews that add up to this overall score with 18 perfect hundreds, a 98, a 95, a 94, and a 90, you get 98.95.
No tak, ale jestem ciekawy, jaka by wyszła faktyczna ocena, gdyby 98 to by były stówki, a dwie by były k***a dziesiątkami.
Round up to a 99. In fact, I feel like the general public would agree that anything above a 0.5 should be rounded up to the nearest whole number,
Obstawiam, że skrajnie niskie i skrajnie wysokie są wykluczane. Skrajnie wysokie na pewno nie są wykluczane. Skrajnie niskie, biorąc pod uwagę ostatnie recenzje nie wiem, z ostatnich 10 lat, to praktycznie nie istnieją i nie wiem, z czego to wynika. Prawdopodobnie z szeroko pojętej inflacji ocen recenzenckich.
and anything below a 0.5 should be rounded down. You know, standard rules apply here, and if you had to guess, you'd probably assume that's what Metacritic does.
But that's not actually true.
Oho.
If we take another example, like NFL 2K1, which has a Metacritic score of 97, yeah, that's real, and average out the scores that add up to that number, we actually get 96.27, which most people would probably round down to a 96. So that kind of gives credence to the idea that Metacritic employs an always round up policy, where even a 98.01 could technically qualify as a 99, and while that might be a
To jest totalnie bez sensu. W sensie to po prostu zaprzecza logice i matematyce jakiejkolwiek. <laughs> Czemu tak jest?
strange way of handling it, as long as it's consistent, it's really more of a strange quirk to the site than anything. But if you do a little bit more digging, you'll notice that the system is much, much weirder than an unorthodox rounding method. For example, Virtua Fighter 4 has a 94 on Metacritic, but in calculating its actual average, it comes out to a 92.8,
O! <laughs> Ej, może oni faktycznie eliminują jakieś. Może faktycznie tak jest. Tylko na jakiej zasadzie oni dochodzą, co eliminują?
which is its actual average, it comes out to a 92.86. Full Throttle, which is, like I said, the earliest game rated on this site, comes out to an 86 with 8 reviews, but actually averages an 84.125, which means that it's been adjusted by almost 2 full points. And even the two runner-ups to Ocarina of Time, Soul Calibur, and GTA 4 actually both average 97.16. The reason why is that Metacritic actually runs on a weighted average system, where critics they believe have a more solid reputation actually matter more to the score than those that don't.
Ja pierdolę, to jest tak złe. To jest tak złe. Czemu Metacritic tak działa? Ja bym w życiu nie wiedział w ogóle o tym. Ja myślałem, że to zawsze jest średnia, ale faktycznie nigdy tego nie policzyłem, no bo sobie myślę, dobra, ty, strona raczej bazuje na logice człowieka, nie? Czyli mamy ileś recenzji od 0 do 100, no to się tam pododają, podzieli się arytmetyczną i siema. Ale nie! <laughs> Otóż kurwa nie. Zaraz się okaże, że wiesz, nowa redakcja z bardzo konkretnymi na przykład nazwiskami respektowanymi w świecie gier, które dobrze oceniają rzetelnie, będzie oceniona niżej niż IGN, bo ma renomę. Faktycznie mega logiczne.
Personally, I think is beyond stupid. First of all, the fact that there's absolutely zero transparency in not only which outlets are given higher weights, but also how much the weighting difference actually is, feels sketchy. And second,
To powinno być od razu podane do świadomości publicznej, która redakcja liczy się bardziej, bo to ma bardzo duże znaczenie. W tym momencie patrzenie na Metacritica jest jeszcze bardziej memiczne niż kiedyś.
I don't know, maybe this is just me, but I feel like you should either be reputable enough to be included or not reputable enough and therefore not allowed to be an official critic on the site. Metacritic is supposed to be curating which outlets and individuals are allowed as official critics on Metacritic, a process that's also weirdly secretive and unclear, by the way. So why are there tiers of reputability when you can just turn away anyone you don't think is legit? If I go through all the proper
Czyli tak, Metacritic ma komisję, która może sobie odrzucić tych, którzy są niewygodni. Do tego IGN może zapłacić pod stołem Metacriticowi za to, żeby ich głos liczył się potrójnie. I wtedy Chujowe gry dostają jeszcze wyższe noty niż powinny w średniej. To jest oczywiście czysto hipotetyczne, ja nie wiem, czy tak było, ale mogę się domyślać, że może potencjalnie, chyba, maybe taka sytuacja kiedyś miała miejsce. Samo istnienie takiego systemu poddaje w dużą wątpliwość wiarygodność tej strony.
Why should my vote matter 0.8 times as much as IGN? This all creates a system where you can never be sure which random variables are being adjusted and whose score matters the most. And while that's not like the end of the world or anything, considering scores inform consumer purchases, and they're also sometimes tied to bonuses for developers, which is a whole other can of worms, I feel like there should be more information on how this all works. Either way, the weighting system doesn't actually stop a game from reaching a 99 overall, it just makes understanding how to get there a little bit more confusing. Actually, if anything, it seems to boost scores most of the time, which makes that number even more achievable. But something that definitely does create a lot of problems is the sheer
Nie dajcie się zmylić, my tu nie rozmawiamy o jakimś takim luźnym koncepcie i po prostu dla śmiechu, tylko rozmawiamy o stronie, która dla wielu przeciętnych takich normików jest wyznacznikiem tego, czy może warto kupić tę grę, czy nie. Zresztą recenzje też co do zasady, jeżeli chodzi o ich definicję, miały być obiektywne i pomóc w ocenie wartości produktu, żeby podjąć jakąś sensowną decyzję zakupową. To, że tak nie jest, no to część z nas wie, część z nas kiedyś się pewnie dowie, a część nie dowie się nigdy, bo będzie żyć w błędzie. Ale Metacritic jest jedną z tych platform, która dawała trochę lepsze poczucie niż czytanie jednej recenzji, bo ona była właśnie zbiorowiskiem, konglomeratem tego wszystkiego. No myślałeś, że kurde będzie po prostu to zwykła średnia, a teraz w percepcji człowieka jest duża różnica między grą, która ma 79 a 81. I skąd to wiem? Bo kurwa ceny działają dokładnie tak samo. Coś za 7,99 w głowie koduje się jako 7-złotowy produkt, a za 8,01 jako 8-złotowy. Z recenzjami na pewno nie jest inaczej, bo to dalej są liczby i to dalej jest nasza percepcja. W związku z czym może być trochę ludzi, które po takim zbustowaniu ocen, które jest totalnie z dupy na Metacriticu, mogą kupić jakąś grę, która jest o jedną notę w złym miejscu i ostatecznie nie bawili się przy tym tak dobrze, jakby zakładali, że będą się bawić, bo jednak różnica między 7, które jest ok grą, a 8, które jest grą dobrą i to taką bardzo dobrą już, jest spora.
volume of reviews for modern games. Remember how I said the Ocarina of Time score was the result of 22 total critic reviews? If you open up something more recent like Astro Bot, that number jumps to 135. Anywhere between 75 and 150 is pretty standard for major AAA releases, and while indie games do lean lower, UFO 50 from last year, for example, only has 9
W takim razie jak oceniać gry? Ja to zawsze mówiłem, jeżeli chcielibyśmy żyć w idealnym świecie, w idealnym, to oceny liczbowe by nie istniały. Jeżeli faktycznie interesuje cię to, jaki jest produkt, to recenzje są w formie pisemnej albo audiowizualnej, ale bez umniejszania im i kondensowania ich do skali 1 do 10. To wtedy po prostu słuchasz całej analizy, co jest dobre, co jest złe, co się podoba, co komu może się nie podobać, co faktycznie jest jakąś innowacją, a co niekoniecznie, co jest przestarzałe, jakie są bugi i z tego wyciągasz dla siebie to, co dla ciebie się w grze liczy. Z obiektywnej recenzji bierzesz dla siebie te elementy, które są dla ciebie najważniejsze i sam sobie wyznaczasz, ok, Ta gra będzie dobra dla mnie, kupię ją. A jeżeli sprowadzamy wszystko do not od 1 do 10, to dużo ludzi w ogóle nie czyta recenzji, w ogóle nie słucha recenzji, tylko patrzy na koniec filmu IGN-u, widzi 7 i mówi: dobra, kupuję. Dobrze, że nie 6. Tak samo jest z Metacriticiem, tak samo jest z gazetami. Ja pamiętam, że za dzieciaka tak miałem, że sobie przeglądałem gazetę CD Action, czasem coś przeczytałem, ale ogólnie co mnie interesowało najbardziej, jaka notka na tej skali od 1 do 10 jest i jakie są plusy i minusy w podsumowaniu.
Scored reviews. Because major outlets are less likely to review the game, it hurts its chances at getting more highly weighted entries in comparison to the lower ones, which is at least partially why most of Metacritic's top lists end up being big budget games, despite indies often being critical darlings year in and year out. Again, this whole system is stupid and I hate it. That larger number of critics is important to note for a few reasons. One, you're obviously getting a wider set of opinions here, and the wider the set, the more scattered those opinions end up being. Two, there's way less control from Metacritic themselves. Like I said earlier, both Ocarina of Time and Soul Calibur were aggregated multiple years after release, with a very strict selection process and one that could easily have ignored outlets which gave the game lower scores. But now that hundreds of critics have been verified, it's the Wild West out there, which is technically a good thing because Metacritic already seemed to be inputting way too much of their own opinions in this whole process as is, but if we're talking strictly about trying to accumulate great scores and maybe shiftily ignore some of the stuff that doesn't fit that mold, Ocarina of Time has a huge leg up on anything coming out today, especially since by Metacritic's own admission, some of the critics that are allowed to submit reviews for new games haven't earned the same reputation as some of the more trusted reviewers of the last 30 years. And the third reason this larger critic base is important is that the higher that number goes, the farther a game averaging even a 97 or a 98 is from actually pushing over to a 99. Because while it might seem like a game like Grand Theft Auto 4 or even Breath of the Wild is close to matching Ocarina, and if a couple more positive reviews had popped up, it would have actually had them hit that golden number, these scores really don't tell the full story of how massive of a gap this is to make up. Let's assume for a second that there's no weighting system or rounding system.
No, my żyjemy w czasach, w których może się trafić redakcja. Nie wiem, czy pamiętacie, był taki, Jezu, był taki artykuł, nie wiem, czy to była recenzja, czy nie, ale artykuł, który narzekał na Wukonga, że jest tam za mało kobiet. I pomijając w ogóle, że akt czwarty opiera się w całości na płci pięknej, to było to czepianie się tego, że w chińskiej legendzie opowiedzianej w formie gry o małpie k***a i o zwierzętach w dużej mierze nie ma kobiet wystarczająco i to jest minus, który faktycznie tam wpływał chyba na jakąś notę wystawioną grze. No to żyjemy w czasach, w których na przykład taka redakcja może się liczyć do średniej na Metacriticu, więc nawet genialna gra, absolutnie dobra, 10 na 10, cholera wie, nie wiem, poziom Warcrafta trzeciego, bo dużo ludzi mówi, że Warcraft trzeci jest grą idealną, może stwierdzić, że o, no nie wiem, te orki to trochę rasizm i chuj, koniec.
of a gap this is to make up. Let's assume for a second that there's no weighting system or rounding system, and these games are all just averaging the exact numbers they are on screen. I know the actual math would be a little bit more complicated, but since the algorithm seems to change on literally a case-by-case basis, this is the best we're gonna do. How many more reviews would these games need to bring their current overall scores to a 99? If we took a game like Soul Calibur, which has 24 reviews to the tune of a 98 overall score, we would need a total of 24 more perfect 100 out of 100 scores in addition to what it has now.
No. 24 setki, żeby skontrować 98. Matematyka jest popieprzona. To jest nie do zrobienia po prostu. No mówię wam, jeżeli teraz w skład tych ocen na Metacriticu potrafi wejść ponad 100 redakcji, no to dzięki. To po prostu nie ma szans. Poza tym, wiecie, <laughs> jeszcze jedną rzecz wam pokażę, bo strasznie lubię ją pokazywać. Widzieliście kiedyś Gran Turismo na Metacriticu? Tu akurat możecie porównać, jak krytycy widzą gry, a jak widzą gry gracze. Od krytyków 87, ale od graczy trochę mniej.
That's more additional perfect scores than the total amount of reviews for Ocarina of Time, on top of the 14 perfect scores that Soul Calibur already has. GTA 4, which has 48 perfect scores, would need 86 more people to be verified, allowed to add to its Metacritic score, and all willing to give it nothing but hundreds in order to move it up a single number overall. Not
Ja mam wywalone w opinię krytyków, ja mam wywalone w to, kto jaką notę daje, mam wywalone w to, co jest na Metacriticu. Ale nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, mam takie poczucie, że jak lubię bardzo jakąś grę, to chciałbym zobaczyć, że ona cieszy się dużym uznaniem. Nie jest tak, że musi i że to jest dla mnie wyznacznik, czy ja będę w to grał, ale fajnie jest zobaczyć, że innym też tak siada, że jest to jakaś gra wszechczasów dla niektórych, więc jakby na przykład Elden Ring miał 99, to bardzo bym się z tego cieszył. Mimo że na co dzień mam totalnie w takie rzeczy, ale zobaczcie, jak jest to praktycznie nieosiągalne, bo wystarczy jedna redakcja dająca 40 tej grze, tylko za to, że jest trudna, załóżmy, i pozamiatane.
Mention these scores probably wouldn't have the same reputation as an IGN or a GameSpot and would be weighed lower, making the true number of additional perfect reviews necessary to hit that goal completely unknown, but likely over 100. And we can't even rely on the fact that it's really pushing deep into 98 range and is actually on the edge of a 99, because by all accounts, it's the opposite. It's likely just scraping by into this score. Breath of the Wild you can completely forget. It would need 218 more perfect scores and not a single other blemish to pass that hurdle, despite being one of only 4 games post-2010 to even hit the 97 mark. You combine those factors along with the trend of reviewers becoming less granular with their scores, with most rating on a non-decimal 10-point or even 5-point scale, which really increases variance between scores, and I truly think achieving a score of 99 on Metacritic is impossible to hit. And of course, the natural argument to this is that Maybe these games just aren't as good as Ocarina of Time was, and they each have major issues that caused some friction
Znaczy wiadomo, że Ocarina Czasu była niesamowita, rewolucyjna i bla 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 bla, ale to były 22 recenzje. Dużo łatwiej jest jakkolwiek przesunąć ten wynik, taki wniosek. Więc nawet nie możemy dyskutować, czy ona jak na swoje czasy była tak wybitna, że zasługiwała na 99. W momencie, gdy mamy nierówne sobie recenzje na Metacriticu, jeszcze do tego jest ich zupełnie inna ilość i zupełnie inne czasy z innymi skokami technologicznymi, jeżeli patrzymy gra do gry rok do roku.
for some people, be it Red Dead 2's slow burn and dated shooting, GTA 4's occasional regression from prior entries, or Breath of the Wild's breakable weapons and lack of story presence. If those things were patched up, who knows, maybe you don't get some of these scores on the bottom end and they can really make up ground that way. But I think it's a lot to ask for a game to not only be revolutionary, but also polished to such a pristine degree that you can't poke any holes in it whatsoever. And for it to feel that way for not just one person, but the overwhelming majority of critics who have their own rating systems and preferences. There's just no way to check all those boxes. So, no. No other game will ever hit a 99 on Metacritic for as long as we
Pogódźcie się z tym. Ale widzowie z YouTube'a, daję wam małą grę. Jaka gra waszym zdaniem zasługuje na 99 lub 100 na Metacriticu? Jedna gra. I dlaczego? Dawajcie, chętnie poczytam.
live. I'm standing on this. Feel free to make fun of me if it actually happens. I'll deserve it. Maybe GTA 6 comes out this year and <laughs> instantly proves me wrong. Who knows? But maybe the bigger question we should be asking is, why are we still using Metacritic as the gold standard, even in industry for bonuses, when it's as shady and confusing as it is?
Ja bym powiedział, że Red Dead Redemption 2 jest blisko 99.
Every single score on Metacritic is technically an elaborate lie, and yet we still trust it.
Albo Sekiro.
I don't know. Anyways, go watch this video on my main channel about games about death. It's good, I promise. Bye.
Siema. Fajny materiał. Pokazał matematyczną i mroczną stronę i nie do końca matematyczną, ale taką biasową Metacritica. Jeżeli ktoś traktował poważnie Metacritica do tej pory, to myślę, że może go traktować trochę mniej poważnie w tym momencie. <laughs> To na 100%.